Och, żono moja, ty mnie znasz najlepiej. Ty wiesz, co w trawie mego serca piszczy. Ty wiesz, gdy bieda własną biedę klepie, gdy w męskiej duszy coś chce miłość zniszczyć. Och, żono moja, ze wszystkich jedyna, źródło pragnienia najsłodszej słodyczy. Dobro i piękno z tobą się zaczyna, a szczęście w tobie każdą chwilą krzyczy. W twoich oczach jest ta miłość, która daje życiu siłę. Jeden krótki błysk światełek i znów żyję, jak nie żyłem. I po morzach, i po polach, i po górach oraz lasach, i w przestworzach jedna tylko wytyczona sercem trasa do twych włosów, do twych dłoni, do twych ramion, wprost do ciebie. Do twych włosów, jak do kwiatów z upragnionej łąki życia, wdzięczny za ten los łaskawy dar, a nie miłości przydział. Do twych dłoni, jak do ciepła, prześwietlony słońcem wiary, pragnę, abyś nie uciekła i kochała mnie bez miary. Do twych ramion, jak do celu z podłych dni, tych bez przyczyny, i do twych policzków czułych, jak do wzgórz wolnej krainy, i do ciebie, do przystani, duszą w czas zawitać błogi, czułościami nad czułości, w pełną wolność się zanurzyć, co jest nad wszystkie wolności i rozkoszą się odurzyć. W twoich oczach jest ta miłość, która daje życiu siłę. Jeden krótki błysk światełek i znów żyję, jak nie żyłem. I po morzach, i po polach, i po górach oraz lasach, i w przestworzach jedna tylko wytyczona sercem trasa do twych włosów, do twych dłoni, do twych ramion, wprost do ciebie.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że mogę z Państwem się dzisiaj spotkać. Dziękuję pięknie organizatorom za zaproszenie na Międzynarodowy Tydzień Małżeństwa.
Dzisiaj mam takie zadanie, aby towarzyszyć Państwu i przedstawić, przeczytać kilka wierszy miłosnych, wybranych oczywiście z dotychczasowej mojej twórczości. Tak sobie właśnie uświadomiłem, że dzisiaj mijają w sumie 23 lata od mojego debiutu tym oto tomikiem pod tytułem Jesteśmy, z tajemniczą okładką i z tajemniczą dedykacją pod tajemniczym stereogramem. To już minęło 23 lata. Ale pierwszy wiersz, który chciałem Państwu zaprezentować dzisiaj, przywitać się nim z Państwem, to jest wiersz z tomiku wydanego ostatnio, z siódmej książki poetyckiej Misja Kilku Słów. Tak na samym początku w ogóle mam do Państwa pytanie, czy Państwo lubią poezję? To oczywiście pytanie retoryczne. A mam pytanie, czy Państwo lubią czytać i słuchać poezji miłosnej? O, widzę, że panie, zdecydowanie panie podniosły dłonie. Ale czy lubią Państwo czytać i słuchać poezji miłosnej walentynki? O, wszyscy podnieśli dłonie. Bardzo dziękuję za tą reakcję. Dzięki temu nabierę większej odwagi, żeby te wiersze bardzo intymne dzisiaj przeczytać. Będę do Ciebie mówił wierszem. Dedykowany oczywiście mojej żonie. Będę do Ciebie mówił wierszem. Poza poezją nic nie powiem. Będę Cię pieścił każdym słowem, a wszystkie będą niczym pierwsze. Nagle zatrzymasz mnie spojrzeniem, piękna Twych oczu jak pytaniem. Powstrzymam słowo, by wyznaniem najczystszym mogło być milczenie. I choćby kiedyś niczym drzazga wdarłaby w serce się wątpliwość, to niepojęta, wierna miłość w subtelnych przeżyje drobiazgach. Wspólne owoce dni splecionych, dzieci jak cuda niedowiary, pod Twym noszone sercem dary ze świętej urodzone żony. Pragnę miłości być żołnierzem, a nie udawać bohatera. Świętą obecność tu i teraz, najmocniej jak potrafię, wierzę. Dziękuję. A teraz, drodzy Państwo, chciałbym przeczytać utwór, który w formie słowno-muzycznej pojawił się na debiutanckiej płycie zespołu Arete Pierwszy Promień, ale dzisiaj chciałbym go w takiej formie stricte poetyckiej oczywiście przeczytać. Nosi tytuł Co ci mogę dać?
Moja narzeczona wówczas jeszcze, Agnieszka, zapytała mnie, co może dać mężczyzna, zakochany mężczyzna kobiecie. I tak w odpowiedzi powstał ten wiersz. Co ci mogę dać, kochanie? Polne kwiaty w słońcu rwane, złotą miłość na śniadanie dzikim szeptem okraszane. Co ci mogę dać, najdroższa? Srebrny księżyc na kolację, dobry humor, troszkę głupot, tych bez kłótni, kto ma rację. Co ci mogę dać, najmilsza? W kształcie serca śliczne chmury, raj prywatny i szczyt marzeń gdzieś pod wiatr, na szlaku w góry. Co ci mogę dać, kochana? Prężne ramię, pierś nabitą, pocałunek nieśmiertelny, pewność w nas, w duszy wyrytą. Wszystko dam ci, wiesz to przecież, tylko proszę, zostań ze mną. Tajemnica jest w kobiecie, w tobie pragnę jej na pewno. Nie wiem, jak bez ciebie żyłem, umierałem chyba nieraz, w nocy czułość, a w dzień siłę. Chcę ci dawać siebie teraz.
Wygląd po prostu to jest najważniejsza sprawa na świecie, tak?
Nie jest najważniejsza, ale jeżeli masz już żonę, to chyba chciałbyś potem sprawdzić jej lojalność, tak?
Nie można inaczej. A czy żona nie może mnie zaakceptować takiego, jakim jestem?
To ona cię nie
Ach, ta miłość, co nas kocha mimo wad.
Ach, ta miłość, która ufnie wierzy w świat.
Ach, ta miłość, której pragnie każdy z nas, taka miłość to najświętszy w sercu czas. Ach, ta miłość, źródło rozkoszy i snów.
Ach, ta miłość, która siłę daje znów.
Ach, ta miłość, co wyciąga z mroku dna jej jedynej. Dasz się wypić aż do cna. Ach, ta miłość, która jest jak wieczny fart.
Ach, ta miłość, samych asów talia kart.
Ach, ta miłość, z którą mógłbyś konie kraść, tylko dla niej na zwycięskim froncie paść. Ach, ta miłość, co rozpala nas jak żar. Ach, ta miłość, która słodki rzuca czar. Ach, ta miłość, której nigdy nie masz dość w domu życia. Z gości najważniejszy gość.
Jeśli sensem jest jej zaistnienie, ona będzie wciąż ludzkim marzeniem, tajemnicy naszej zatroskaniem, wrażliwości serca szanowaniem.
Jeśli sensem jest jej zaistnienie, ona będzie wciąż ludzkim marzeniem, przeznaczeniem, tlenem i spełnieniem, niepokojem, darem, ukojeniem.
I wśród pragnień niewypowiedzianych, pośród duszy tęsknot ukrywanych,
w zagadkowych chwilach pożądania
i boskiego w sercu miłowania. Ach, ta miłość, co nas kocha mimo wad, ach, ta miłość, która ufnie wierzy w świat, ach, ta miłość, której pragnie każdy z nas, taka miłość to najświętszy w sercu czas. Ach, ta miłość!
Jeszcze sięgam, kochani, z kolei teraz po tomik Troski i Czułości. Chyba najbardziej taki miłosny tytuł z tych wszystkich tomików. I tu jest też wiersz oczywiście dedykowany mojej małżonce. Wiersz też dla mnie szczególny, w części bowiem jest tylko miłość. A tytuł wiersza: Co miłość zmienia w życiu moim. Co się zmieniło w życiu moim i tom opasły nie odpowie. Gdy się po stokroć szczęście dwoi, pieśni śpiewają w każdym słowie. Każde spojrzenie, gest i dotyk stają się tysiąckroć czujniejsze, a każda myśl w sentencjach złotych najsłodszym pulsem rodzi wiersze. Miłość najmocniej na tym świecie jest obleczona w tajemnicę. Przynosi życie, aby przecież spełnić w nim szczęścia obietnicę. Co miłość zmienia w życiu moim. Czas mój nawraca w dom pokoju. Imieniem wciąż ożywia swoim modlitwę z najzdrowszego zdroju. Nieskończonością tańczy we mnie, miłą tęsknotą w sercu płonie. Z dobrem, co nigdy się nie zdrzemnie, bo w jej opatrzność wtulam dłonie. A teraz, drodzy Państwo, z przymrużeniem oka wiersz o troszkę o obecnej sytuacji.
Czy pani wreszcie by chciała zamienić ze mną słóweczko? Czy mógłbym dzielić się z panią dyskretnie wspólną ławeczką? Czy mógłbym wreszcie usłyszeć głos pani przy mojej twarzy? Bo kiedy wrócą lockdowny, to spotkać nam się nie zdarzy. Czy kosmos jest tak ogromny? Czy wszechświat ma nasz granice? O wszystkim mogę rozmawiać, lecz nie o polityce. O międzywojennej poezji z pewnością tym panią zachwycę. O wenie polskich amantów, lecz nie o polityce. O żółwiu, który uciekał przed mrówką jakąś w panice, o baśniach, bajkach, bajeczkach, lecz nie o polityce. O Tomku, co spadł z tapczanu, bo miał chłop za krótkie łoże, a nie miał w domu dywanu. O polityce, broń Boże. O gościu, co chciał wciąż lepiej, lecz wychodziło mu gorzej, lecz biedy wcale nie klepie. O polityce, broń Boże. O nosie, który miał w nosie siebie o każdej już porze, powyżej dziurek swych w nosie. O polityce, broń Boże. Dziękuję.
Póki żyjemy, zróbmy coś, coś szalonego tu najbardziej, by upić każdą ludzką złość i wysłać ją w kosmiczną gardziel. Póki żyjemy, zróbmy coś, cokolwiek, ale właśnie teraz, gdy płomień szczęścia wciąż się tli i nie wypalił się do zera.
Póki żyjemy, zróbmy coś dla tych, co rodzą się z nas samych. Choć życie daje nam tu w kość, my w kości z życiem nie zagramy. Póki żyjemy, zróbmy coś, cokolwiek, ale wreszcie wspólnie, by na tej ziemi było nam przepięknie, zdrowo i przytulnie.
Póki żyjemy, zróbmy coś na miarę boskiego stworzenia, aby ocalić to, co tu ma jeszcze szansę ocalenia.
Póki żyjemy, zróbmy coś.
Zróbmy coś.
Cokolwiek, ale wreszcie wspólnie. By na tej ziemi było nam przepięknie, zdrowo i przytulnie. Póki żyjemy, zróbmy coś.
Zróbmy coś.
Cokolwiek, ale wreszcie wspólnie. By na tej ziemi było nam przepięknie, zdrowo i przytulnie. Przepięknie, zdrowo i przytulnie. Przepięknie, zdrowo i przytulnie.
Póki żyjemy, zróbmy coś. Cokolwiek, ale wreszcie wspólnie. By na tej ziemi było nam przepięknie, zdrowo i przytulnie. Póki żyjemy, zróbmy coś. Cokolwiek, ale wreszcie wspólnie. By na tej ziemi było nam przepięknie, zdrowo i przytulnie. Póki żyjemy, zróbmy coś. Cokolwiek, ale wreszcie wspólnie. By na tej ziemi było nam przepięknie, zdrowo i przytulnie. Przepięknie, zdrowo i przytulnie. Przepięknie, zdrowo i...
Teraz jeszcze wiersz, który nosi tytuł Cała reszta to zabawa. Ona jest poruszeniem źdźbła do pierwszego ciepła słońca, przebaczeniem nieprzebaczenia, kochaniem niekochania, bez karabinów słów, bez zatrutych myśli. Widząc jej wzrok, nie można nie zgiąć kolan. Słysząc jej wołanie, pozwólmy się jej wezwać. Zapragnąć jej jak Boga, jak jedynej szansy, by nie przegapić momentu spotkania jej czasu z naszym przeznaczeniem. Dlaczego ranię wtedy, gdy powinienem być raczej raną dla bliźnich otwartą? Dla niej jedynej żyć można z cierpieniem, wyjść na niepewną drogę niewidzialną. Chrześcijaństwo rodzi się z jej istoty, bez niej nasz sens jest absurdem. Czyż z piękna oceanu daru piękna, gdy skazujemy się być za jej burtą? Rubikon w sercu ludzkości dawno przekroczony, wszyscy nie zmieszczą się na krawędzi. Mówić o niej i żyć jej przygodą i kochać bez warunków wstępnych. Zlikwidować konta bankowe, oddać bliźniemu jej czas w sobie. Dla niej jedynie budzić się co rano i patrzeć jej oczami w oczy naszych dzieci. Bowiem jest tylko miłość. Cała reszta to zabawa. Dziękuję.
I jeszcze na sam koniec, kochani Państwo, wiersz pod tytułem Miłość z tomiku Być uczniem miłości, którego promocja miała miejsce w 2010 roku i wiązała się też z inauguracją zespołu Arete. Oczywiście dedykowana mojej żonie, wtedy jeszcze narzeczonej. Miłość, nic więcej. Miłość, tylko ona. Boska, szczęśliwa, subtelna, szalona. Doniosła, wzniosła, życiem przeogniona, czysta, przejrzysta, wierna i spełniona. Taką ci pragnę dać miłość, kochanie, przez cudnej chwili wieczne zakochanie, przez łzy radości, szczęścia całowanie, przez zbawczych spotkań nocą dusz splatanie. Niechaj się łączą nasze dłonie drżące, niech się odnajdą w nas dusze tęskniące, niech uszczęśliwią się serca bijące w lesie, na plaży, w mieście czy na łące. Bo życie przecież trwa jedynie chwilę. Chciałbym ci siebie co dzień dawać w darze, tak zakochanym przeznaczenie każe i miłość od nas pragnie tylko tyle. I to by było na tyle. Bardzo pięknie dziękuję za to wspólne spotkanie. I pięknie dziękuję raz jeszcze organizatorom za zaproszenie mnie i mojej twórczości miłosnej na Międzynarodowy Tydzień Małżeństwa. Cóż, pozostaje mi tylko życzyć Państwu kolejnych pięknych chwil, pięknego wieczoru, pełnego dialogu małżeńskiego ze zrozumieniem, wzajemnym wysłuchaniem, jak trzeba to i z przebaczeniem. I oczywiście pełnego poezji i miłości, zawsze więcej miłości. I mam nadzieję do zobaczenia, czy na to spotkaniach kolejnych poetyckich, czy wreszcie na żywo na koncertach zespołu Arete. Już koncertów nie możemy się doczekać. Z całego serca raz jeszcze wszystkiego dobrego, wszelkiego dobra. Kłaniam się najmocniej, dziękuję pięknie.
Ani jednej chwili dłużej być bez ciebie nie chcę tutaj. Ani jednej chwili dłużej być bez ciebie nie chcę tutaj, żyć bez ciebie. To naprawdę kiepski żart, więc melodii swego życia, rytmu serca mego słuchaj bez miłości. Rytm ten nie jest wiele wart, ani jednej chwili dłużej być bez ciebie nie chcę tutaj, żyć bez ciebie.
To naprawdę kiepski żart, więc melodii swego życia, rytmu serca mego słuchaj bez miłości. Rytm ten nie jest wiele wart, ani jednej chwili dłużej być bez ciebie nie chcę, tutaj żyć bez ciebie. To naprawdę kiepski żart, więc melodii swego życia, rytmu serca mego słuchaj bez miłości. Rytm ten nie jest wiele wart, ani jednej chwili dłużej być bez ciebie nie chcę, tutaj żyć bez ciebie. To naprawdę kiepski żart, więc melodii swego życia, rytmu serca mego słuchaj bez miłości. Rytm ten nie jest wiele wart.